Witam, chciałbym pokazać mój pomysł na blokadę w ciągnikach C trzysta sześćdziesiąt i pochodnych. Tutaj przesuwka oryginalna, ale zostały przefrezowane zęby, tak żeby nie wyskakiwały. Zamiast ped-, pedał został obcięty, założony odwrotnie. Tutaj druga dźwignia ręcznego i cięgło od tutaj od hamulca ręcznego, znaczy no, od pedałów hamulcowych do sterowania przyczepą. Działa to tak. Na zapadce nie ma zębów, jest tylko jeden ostatni ząb na górze. Ja tu jeszcze tego nie zrobiłem, ale działa to tak, że zaciągamy wajchę na ostatni ząb. Tutaj jest sprężyna. Akurat teraz trafiło i zazębiło tak jak trzeba, ale w razie jeśli zęby nie trafią, to sprężyna się napina. Jak traktor kawałeczek ruszy, to sprężyna odbije i założy te zęby tak jak trzeba. Zrobiłem to już w jednym ciągniku i bardzo fajnie to jeździ. I tu właśnie robię teraz generalkę wszystkiego, także wo-, klient też od razu sobie zażyczył, żeby mu takie coś zrobić. Także polecam, bo bardzo fajnie to działa.